Mieszkańcy Anatolii łączą żelazne części za pomocą kucia. Zgrzewanie to proces łączenia kawałków metalu za pomocą ciepła, ciśnienia lub obu tych czynników, w taki sposób, by się ze sobą stopiły. Uważa się, że pierwszym przykładem zgrzewania było wytapianie rudy żelaza w celu uzyskania żelaza zgrzewnego. Najstarsze przedmioty wykonane z tego materiału odkryto w hetyckim grobowcu w północnej Anatolii, datowanym na mniej więcej 2,5 tysiąca lat przed naszą erą. Kawałki rudy żelaza rozgrzewano w piecu, aż zanieczyszczenia wytopiły się z niej w postaci żużlu, choć nadal pozostawały uwięzione w porach metalu. Następnie rozgrzany fragment rudy kuto, by usunąć płynny żużel i połączyć ze sobą warstwy żelaza. Tą samą metodą łączono żelazne elementy, czego przykłady odkryto w grobowcu egipskiego władcy Tutanchamona z 1350 roku przed naszą erą. Przez wieki była to jedyna znana człowiekowi metoda nadawania kształtu przedmiotom z metalu. Do najwspanialszych przykładów jej zastosowania należy żelazna kolumna z Delhi, pochodząca z IV lub V wieku. Niezwykłe świadectwo kunsztu ówczesnych kowali hinduskich. Elektryczność otworzyła drogę innym metodom łączenia elementów metalowych, takim jak spawanie łukowe czy oporowe. Powstał również palnik acetylenowy. Technologia spawania rozwija się szybko od okresu międzywojennego do dziś, gdy służy ono do łączenia bardziej wymagających materiałów. Ująć pęknięcie w parę szczypiec i zacisnąć tak mocno, aż spoina się przeleje. Vannoccio Biringuccio, pisarz żyjący w XVI wieku.